Dosłownie na moment nasza transmisja została przerwana. Mam nadzieję, że teraz już wszystko jest ok. No a my mamy tymczasem 1-0. Pierwsza bramka dla drużyny z Bydgoszczy. Strzelcem Grzesiu Trzaskowski. Już rozpoczęta gra. Drużyna z Bydgoszczy jest oczywiście tutaj zdecydowanym faworytem i każdy inny wynik będzie tutaj wielką sensacją. Kolejny strzał. No i to był taki groźny strzał, trochę z fałsza, ale z fałsza zagrany. Kolejna próba niewykorzystana.
Muszą wracać za tą akcją zawodnicy SPX, Olimpia Juniorzy Drzycim. No tutaj taka nie do końca juniorska. Niektórzy zawodnicy troszkę starsi. No chyba wszyscy tutaj, chyba tylko dwóch zawodników widzę takich troszkę młodszych, którzy rzeczywiście nadawaliby się pod nazwę juniorów. No i szybciutko przedstawię Państwu składy zespołów, bo przez moment, tak jak mówiłem, nie mieliśmy transmisji. SPXFT, MDD, WSG Bydgoszcz, Trzaskowski, Chełminiak, Kanik, Matyśkiewicz, Paczkowski, Popławski, Nowicki w bramce, Szymon Kmiecik, Olimpia Juniorzy Drzycim, Krzysztof Włoch, Łukasz Włoch, Dawid Renkiewicz, Przemysław Krajczewski, Jarosław Grzybowski, Dawid Szymczak, Jacek Szulc, Bartłomiej Juszczak i w bramce Mateusz Chruściński. Już rozpoczęli zawodnicy. No i ten strzał zablokowany. Dobrze obroniony przez Szymona Kmiecika. Jeszcze wcześniej piłka odbiła się od nóg jednego z zawodników. Kolejny strzał. Starają się tak mocno siłowo grać zawodnicy z Drzycimia, wiedząc, że no nie mogą sobie pozwolić tutaj na nic więcej, na żadne kombinacyjne akcje, ponieważ oczywiście SPXFT MDD Bydgoszcz na to nie pozwoli.
No i mamy kolejny gol.
Drugą bramkę dla drużyny bydgoskiej zdobywa
Druga bramka, a jej strzelcem Paczkowski.